I mamy piękną rzecz z frezami takimi, bardzo ładny wygląd kamerki. Naprawdę śliczny.
Termowizja, trzecie oko. Widzisz więcej, dostrzegasz ciepło. Blask odkrywasz w każdym filtrze. Świat magiczny w każdym kącie.
Kamera posiada zdolność wykonywania zdjęć, jak również zapisywać wideo, co także nie jest oczywiste i popularne wśród kamer takiego typu. Motoryzacja, opony, hamulce, silniki, wszędzie tam, gdzie się coś może zadziać, może się przegrzać. Inspekcja elektryki, inspekcja elektroniki, inspekcja ogrzewania podłogowego, inne zastosowania, chociażby wykrywanie zwierzyny w lesie.
Idziemy.
Thermal Master. Link do zakupu macie pod filmem w opisie. Jeżeli macie wolne środki, to słuchajcie, jak w dym, trzecie oko Wam się przyda.